Mój ojciec nie wyszedł z piwnicy od dwóch miesięcy. Teraz znam przerażający tego powód. Po śmierci mojej mamy oboje byliśmy załamani, ale mój tata był po prostu nieszczęśliwy poza wszelką miarę. Spadła na śmierć podczas wycieczki pod namioty z kilkoma znajomymi, więc żaden z nas nie miał okazji się z nią pożegnać. Początkowo to nie było jakieś szaleństwo. Spędzał godziny w swoim pokoju, gnijąc w łóżku, potem zaczął pić więcej niż kilka piw przed telewizorem. Próba rozmowy z nim była bezcelowa, bo zazwyczaj był albo pijany, albo w jakimś przygnębionym stanie umysłu. Postanowiłem dać tacie przestrzeń na żałobę i zakładałem, że w końcu wróci do normy. Przyszedł dzień, kiedy myślałem, że to się wreszcie stało, ale rzeczy na pewno nie wróciły do normy. Pewnego poranka, kiedy jadłem śniadanie przed szkołą, zobaczyłem, jak mój tata schodzi do piwnicy z notesem i manekinem. Próbowałem go o to zapytać, ale jedyną odpowiedzią, jaką dostałem, było coś jakby półmruk, zanim zamknął drzwi za sobą. Zignorowałem to spotkanie, zakładając, że w końcu znalazł jakieś hobby związane z rękodziełem, aby poradzić sobie z ciężkimi